Nic.
Aha, a mogę dodać jedną osobę.
Wszyscy się zgodzili.
Dobra, to dodaję.
Gracz Ania U W dodał gracza Amelia sto dwadzieścia trzy.
O hejka.
Dobra, skoro mamy pełną grupkę, to może zrobimy Face River.
Wszyscy powiedzieli okej.
Dobra, to ja zacznę. Tokka, mam na imię Julka, mam trzynaście lat i to ja.
Ładna moja B F.
Hot moja dziewczyna.
Ładna?
Spoko.
Dziękuję.
Dobra, to teraz ja jestem Ania. I też mam trzynaście lat. I to ja.
Piękna jak zawsze.
W myślach, ale hot muszę ją mieć. Ładna.
W myślach O M G chyba się zakochałam. Hot znaczy piękna?
Dobra, teraz może chłopak.
Dobra, to ja jestem Sebastian i mam czternaście lat i to ja...
Sigma mój ziom.
Spoczko, Ładny chłopak dla mojej B F F.
Mój chłopak.
W miarę Getty.
Okej, to teraz ja jestem Kuba i mam piętnaście lat i to ja.
Mój skibidi ziom S S.
Mega ładny chłopak, znajdziesz na sto procent dziewczynę.
Piękny.
Może być... Dobra, teraz ja jestem Amelia i mam czternaście lat i to ja...
Piękna.
Ładna.
Jest spoko.
W myślach, oj, chyba się zakochałam, jak ja to powiem Julce. Mm, no ho, znaczy nawet, nawet...
Okej, skoro już wiemy, jak wyglądamy, to może chcemy coś sobie powiedzieć.
No to Julka?
No to Ania.
Co się dzieje?
Chwila, co tu się dzieje?
A już nic, do jutra, pa.
Um, ja też...
Ja też pa...
Co tu się stało, Julka?
Nie wiem, stara papa.
Pa!
Part two.